Drodzy Państwo, i jesteśmy już na wizji, teraz totalnie zmiana tematu. Ze mną jest Pan Michał Gortat, marketing Pepe Jeans London. Dobrze, tak, dzień dobry.
Zgadza się.
Bardzo mi miło Pana gościć.
Dzień dobry.
Za nami tutaj piękny, piękny roll-up, dużo mówiący. Panie Michale, chciałabym, żeby Pan przybliżył na początku troszeczkę markę, opowiedział troszeczkę o marce dla tych, którzy nie wiedzą, chociaż ja nie wiem, czy jeszcze są osoby, które nie wiedzą, co się kryje pod tą nazwą.
No ja też mam nadzieję, że wiedzą wszyscy, natomiast tytułem takiego kronikarskiego obowiązku, że tak powiem, no dosyć stara marka, za 2 lata 40 lat, marka, która powstała w Londynie, stąd nazwa Pepe Jeans London.
Mhm.
Marka jeansowa, ale 60% kolekcji tak naprawdę to moda i tak naprawdę nie ma drugiej marki jeansowej, która ma tak silnie reprezentowane trendy modowe w swoich kolekcjach.
Mhm.
No i chyba to, co najważniejsze, a muszę to powiedzieć, to jedyna marka odzieżowa świata, która ma podpisaną umowę z fundacją Andy Warhola i jedyna marka świata, która ma swoją linię o nazwie Andy Warhol by Pepe Jeans.
No i właśnie, te dżinsy noszą też również gwiazdy, prawda, na całym świecie.
Tak, to prawda.
Mhm. A jak marka przyjęła się w Polsce?
Bardzo dobrze, żeby nie powiedzieć, że jesteśmy jednym z liderów europejskich, jeżeli chodzi o naszą markę.
Tak? Wow.
W takim ujęciu globalnym trudno o tym mówić, dlatego że są kraje, gdzie jest dużo więcej sklepów, natomiast gdyby patrzeć na taki parametr jak sprzedaż z metra kwadratowego, to w Polsce jest najwyższa w Europie.
Mhm. No to super, to jesteście dumni.
Bardzo.
<laughs> Sklep, no właśnie, sklep Pepe Jeans jest już w Malcie, w Galerii Malta w Poznaniu, a teraz przyszedł czas na Stary Browar, już w sobotę.
Mhm.
Co się będzie działo?
No mam nadzieję, że dużo się będzie działo. Wielkie otwarcie. Zaprosiliśmy kilku lokalnych poznańskich celebrytów, żeby uświetnili to otwarcie swoją obecnością. Będzie znana stylistka, która będzie pomagała klientom się ubrać w naszym sklepie.
Ale to tylko w ten dzień, tak? W sobotę.
Tylko tego dnia, tylko w sobotę, dlatego że to jest takie bardzo, bardzo oficjalne otwarcie uroczyste.
Mhm.
Przez cały dzień tam się coś będzie działo. No myślę, że będzie wesoło i na pewno będzie...
Wielkie show.
Czy wielki show trudno powiedzieć, natomiast na pewno będzie miło, będzie sympatycznie i każdy, kto do nas zawita, będzie serdecznie ugoszczony.
<laughs> Mhm. No właśnie, będzie też pokaz mody, z tego co wiem, kolekcji dziecięcej, tak?
Tak? Mhm.
Później dla dorosłych. Wszystko zaczyna się od godziny 12.
Tak, o 12 zaczynają się pokazy kolekcji dziecięcych. Sklep w Starym Browarze jest naszym pierwszym sklepem, gdzie będzie dosyć spory dział dziecięcy i będziemy mogli wreszcie zaprezentować pełną naszą ofertę. Stąd też udział w tym pokazie, żeby pochwalić się, że również dzieci ubieramy, a kolekcje dziecięce są bardzo sympatyczne, bo to są miniaturki dorosłych kolekcji.
O, ja uwielbiam właśnie, jak widzę dorosłą osobę i dziecko, które jest w identyczny sposób ubrane, to też fajnie to wygląda, naprawdę.
Mhm.
Gdzieś to tam wchodzi w te kanony mody chyba, tak.
Dokładnie tak, zresztą dzisiaj jest tak, że dzieci lubią wyglądać jak dorośli, dzieci inspirują się dorosłymi i dzieci już nie chcą nosić infantylnych ubrań dla dzieci, więc wyszliśmy naprzeciw pragnieniom dzieci i mamy takie kolekcje, jakich oni chcą.
Mhm. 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 Pepe Jeans to jest taki prawdziwy jeans, prawda? Taki jeans, którego czasami aż jest taki sentyment Bierze ludzi, człowieka, kiedy, bo dzisiaj jest mnóstwo podróbek, jakichś takich rzeczy, no jeansopodobnych, prawda?
Mhm.
A Pepe Jeans jednak, no to jest taka marka, no marka po prostu.
No nie jest wiele takich marek. Jest kilku naszych konkurentów, którym też kibicujemy, bo rzeczywiście robią dobrą robotę jeansową. Tak naprawdę problemem jest to, że dzisiaj większość marek ma strasznie dużo fasonów spodni, natomiast nikt nie potrafi ich dobrze dobrać.
Mhm.
Naszą ambicją jest, aby w sklepach personel zawsze potrafił doradzić właściwy fason.
Mhm.
No mamy ich sporo, bo w damskiej kolekcji jest 40 fasonów.
O rany, jak sobie radzą ci sprzedawcy? <laughs>
Na szczęście nie wszystkie są jednocześnie w sklepie. To tak, że czasami coś się sprzeda, później w trakcie sezonu przyjdzie nowy model.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście w ofercie jest 40, około 40 modeli samych damskich fasonów dla kobiet o różnych sylwetkach. I tak naprawdę można sobie dobrać u nas coś, co będzie zdobiło, a nie szpeciło.
Mhm. Czyli każda kobieta znajdzie coś dla siebie, tak?
Tak, jest bardzo niewiele marek jeansowych, które mają tak wiele fasonów dla tak wielu sylwetek.
A czy w sobotę dowiemy się, jakie trendy będą na przykład na jesień, jeżeli chodzi o jeans, tak?
Oczywiście. Znaczy powiem tak, wystarczy wejść do każdego sklepu Pepe Jeans, żeby wiedzieć, jakie będą trendy, ponieważ nasi sprytni projektanci zawsze wiedzą, co będzie modne i no jeszcze nie zdarzyło się tak, żeby jakiś trend dosyć silnie reprezentowany w prasie modowej nie był dostępny w naszych kolekcjach.
Mhm. Mhm. A zdradzi pan, jaki jest ten najnowszy trend?
No ja myślę, że to już widać na ulicach, jest łączenie takie kontrastowe tkanin delikatnych i dosyć ostrych, typu na przykład nosi się koronki z futrem.
Mhm.
Mamy to w kolekcji. Bardzo silnie reprezentowany jest pop art w tym sezonie. Mamy całego naszego Andy Warhola, więc zapraszamy do nas, bo nikt nie ma tak dużo jak my.
Mhm.
No i dżinsy.
Mhm. Super, ja się nie mogę doczekać. Już w sobotę od godziny 12 w Starym Browarze będzie wielkie otwarcie, będzie pokaz mody, będą goście, znani goście, którzy będą prowadzić też tą imprezę.
Tak.
Będzie można z nimi, mam nadzieję, porozmawiać. Ale co najważniejsze, będzie można sobie dobrać dżinsy, fajne dżinsy, które są, no myślę, że można je nosić i nosić, prawda?
Takie jest założenie.
I zawsze będą modne, zawsze będą ubierały, prawda?
Znaczy powiedzmy sobie szczerze, dżinsy nie mają być modne. Dżinsy mają kształtować sylwetkę.
A proszę to.
Nosimy tak naprawdę to, w czym dobrze wyglądamy, a nie to, co jest modne.
I tu pan powiedział świetną rzecz. No właśnie, to jest tak, że my kobiety w szczególności idziemy, podążamy za tym, co jest modne, a niekoniecznie dobrze w tym wyglądamy, prawda? A tutaj...
Ale to już pani powiedziała.
Ale no właśnie, ja tutaj w imieniu wszystkich kobiet. <laughs> Świetnie, więc w takim razie tym bardziej zapraszam już najbliższą sobotę do Starego Browaru, godzina 12 dokładnie. Wszystko będzie trwało właściwie cały czas już później, tak? No bo to jest...
Tak, no myślę, że do 20.
Mhm, do 20, później już non-stop będziecie Państwo mogli przyjść i w niedzielę i w każdy powszedni dzień do Starego Browaru. Zresztą Stary Browar jest na tyle znany już w Poznaniu, że zachwalać, no nie tylko, no, na całym świecie już tak naprawdę.
Nie tylko w Poznaniu.
Panie Michale, serdecznie Panu dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Trzymam kciuki, bo jeszcze chyba pewnie trochę pracy przed Panem w szczególności też.
No nie tylko przede mną, przed nami wszystkimi, natomiast zapraszam serdecznie wszystkich na sobotę.
Super, dziękuję bardzo. Zapraszam teraz na krótką reklamę. Po reklamie powracamy do kuchni.